Siemaneczko, w tym odcinku będę pokazywał, jak grać w Margonem. Oczywiście tutaj już jakiś czas gram, chciałem po prostu sobie powbijać poziomy i byśmy grali. Nie chce mi się po prostu grać tak o, po prostu tak gram, bo lubię. Nie jestem jakiś uzależniony i tak dalej. Po prostu gram. Więc tak, co by pokazać? Oczywiście mam dwudziesty dziewiąty poziom. Chcę pokazać, gdzie można expić od dwudziestego piątego poziomu, bo mam broń miecz żywiołów. Od dwudziestego piątego poziomu można ją łatwo zrobić se. Łatwo po prostu ją zrobić, po prostu łatwo można z tarczą, potem można chodzić. Po prostu gdzieś mam taką tarczę na dwa sześć i wystarczy, że po prostu sobie ją kupicie i pójdziecie sobie expić. Więc tak, pomyślmy. Pójdziemy sobie do osady Zulusów. Jak wbiję trzydziesty drugi poziom, pójdę sobie już na orki. Przepraszam, trzeba było się napić trochę coli. No to idziemy. Pora poekspić. Oczywiście mm, punktów honoru mam mało, czterysta dziewięćdziesiąt trzy. Malutko, to jest strasznie malutko exp, mało punktów honoru. Oczywiście polecam grać w Margonem, a to z tego powodu, że fajna gra. Mnie się tam podoba. Nie wiem, czy będę robił jeszcze se-, serię od Minecrafta. Ale chyba tak. Z powodu, że to jest po prostu ciekawa gra. Jak dla mnie po prostu, nie zmuszam do grania. E, więc tak, poeksmy tutaj do trzydziestego poziomu, zmienimy sobie po prostu wygląd, ale wtedy dam jeszcze, niestety będę musiał dać po prostu pauzę. No więc tak. Odcinek będzie trwał jakieś dwa, tak z dwadzieścia minut. Rzadko będę wstawiał filmiki, a to tylko z tego powodu, że po prostu za często nie siedzę na komputerze, wyjeżdżam, a i różne takie. Piszcie dobre komentarze, nie takie typu weź, ty jesteś durny, kurde, nie rób takiego czegoś, gówna, no, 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 jesteś debilny. Takich po prostu komentarzy nienawidzę, więc ograniczcie takie komentarze, z gwoli ścisłości bym prosił, dobrze? Więc tak, takie potki z łatwością kupicie za, no niecałe, no sporo ja na niej wydaję akurat, prawie dedłem, widać.
A zresztą, że tarcza mi pozwala na... No zresztą tam nieważne. Widać znajomych mam tutaj tak. Bloody Gear. No, albo tylko... Trzeba większe poziomy. O! No proszę, proszę. Elo, nagrywam serię z Margonem. No tam popiszę z nim trochę. Nudzi mi się troszkę. Więc nie będę tam za długo tego siedział, tak z dwadzieścia minut. Więc poekspimy do dwudziestego poziomu, dam wtedy pauzę, zadzwonię do niego i może nagramy razem jakiś odcinek. No zależy oczywiście, jak będzie mu się chciało. Hmm. O proszę. <laughs> Ale głupie pytanie, no bardzo głupie pytanie. Nie no, normalnie on po prostu w dwa dni miał, dwu-, miał najpierw dwudziesty drugi poziom, a w dwa dni bił se czterdziesty oczywiście. Perfidne, prawda? Perfidne. Żałosna perfidność już. No dobra.
Zrobię malutkie cięcie, no i do niego zadzwonię. Dobra, jesteśmy po, jesteśmy po przerwie, jest ze mną oczywiście Rafał, mój kolega, więc zagramy. Ma naprawdę, ma nick, w grze ma Perterito, kurde, no.
Cześć wszystkim. Perterit to, to znaczy, to ci nie przyda.
Mm. Oczywiście mam czaszka gula, uuu, słodziut, nice, uuu, nice.
Ale co, co się stało?
Elitę rozwaliłem.
A,
Oczywiście tak za bardzo. Nie będziemy długo nagrywać. Tam pierwszy odcinek będzie z dwadzieścia minut, potem wpiszecie mi po prostu w komentarzach, ile będziecie chcieli długie, jak długie będą odcinki. Tam, nie, wiem, że nie lubią gracze patrzeć, jak po prostu inni grają. Dlatego może następna seria będzie z Minecrafta. Ale mam małe problemy z Minecraftem, bo mi się po prostu on nie chce wczytać, więc chyba trzeba będzie na jakiś czas odpuścić z Minecraftem.
czemu? To jest, miałem ten sam problem ogólnie. Jak to trzeba gry.
No, no w ogóle... Świ- No, świat mi się nie chciał wczytać, cały czas było pobieranie terenu, więc reinstaluję Minecrafta i będzie git. Oczywiście mam dwie, mam dwie Minecrafty, oczywiście oryginalnego i Minecrafta bezyczu, żeby mi się nie, bo mi się za bardzo też nie chce cały czas instalować szybko, tak, tak nie chce mi się instalować modyfikacji. Więc tak, zobaczmy, no zaraz będzie trzeba iść do miasta i posprzedawać rzeczy, bo mam cały ekwipunek z, roz, zajebany tym. I przepraszam za wulgaryzmy, o, oczywiście poprawię to. Jeżeli... No tak, nice.
Nie, ty szybko wbijaj ten trzydziesty.
Mam... No, czemu?
No bo na trzydziestym już możesz zmienić w końcu ten miejsce.
No wiem, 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 wiem. Mam trzydzieści cztery tysiące expa tylko potrzebuję.
No ja teraz robię tego questa z orkami. Jeszcze kilka mi zostało.
Ekstra. Masz tam jakiś na mnie ekwipunek na woja?
No bo ja z... Nie mam nic właśnie.
A masz coś dać tam? A, dedła dziwka.
Ja wszystko, ja wszystko tutaj mam na Paladyna.
A nie, a masz jakieś unikaty tam, których nie używasz?
E, W ogóle na sobie mam tylko dwa unikaty z goblinów ciągle.
No ja, no...
Bo w, w, nie, bo w sumie się nie opłacało zmieniać. Cały czas na orkach tych miałem. Jak dawałem radę, to nie zmieniałem.
Ekstra.
Dobra, zjem sobie zjem.
Ja nie mogę, ile tego... Ej, najgorsze, że orkowie nie dają takich fajnych rzeczy, nie?
No to jest straszne, w ogóle jest pełno złota, które trzeba potem zjadać, nie?
No zresztą oni dają jakaś zniszczona kolczuga. Mi dropła taka... Tobie drop, dropa kolczuga orczego tancerza. To jest gdyby na mnie dobre, nie? Do sprzedania. Za osiem tysięcy.
No i z nich czasem lata chyba jakiś unikat nawet.
No tak, mieć trop, topór gobliński, do, topór goblina, który jest na półtora ręczny, jest silniejszy od miecza żywiołów. Unikat mi dropnął kiedyś na paladynie, jak miałem. A.
No ale to jest z goblinów, nie?
Hmm, z goblinów, z goblinów. Ale ja na gobliny nie idę. Wbijam trzydziesty, trzy, trzydziesty wbijam i na orki idę.
Ja też ich pominąłem. Od razu na... No ja jeszcze tam y, chyba dwa levele potem na Arkonach.
Nie, co ja, co ja gadam, co ja, co ja gadam? trzydziesty pierwszy, bo sobie zbroję goblinów unikata muszę sobie kupić.
A z goblinów jest na dwudziesty dziewiąty chyba wszystko. Z Patryka jest na trzydziesty pierwszy.
Tak?
Mhm.
A to już mogę.
Na trzydziesty pierwszy wszystko jest z Patryka chyba.
No to ja